Cześć, witajcie, z tej strony MrPlayerPl, a tu jest kolejny e, poradnik komputerowy na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak e, szybko e, przekonwertować nasz film z YouTube, znaczy się, mm, kurde, e, na format M P trzy. Więc tak, mm, na przykład załóżmy, weźmy sobie jakąś tam piosenkę przykładową, na przykład, nie wiem, Rihanna. Rihanna wpiszmy, na przykład mamy sobie tutaj muzyczkę. Mamy na przykład naszą ulubioną muzykę i na przykład chcemy ją pobrać i załóżmy, większość robi to tak, po prostu wcho-, wchodzi, wchodzi w Google, wpisuje tam Rihanna, coś tam, coś tam, download i tam szuka, szuka, szuka i tutaj tam trzeba szukać takie tam. I dziś, i teraz wam pokażę, jak szybko przekonwertować, y, taki film na format M P trzy, ale, ale to będzie sama muza. Y, muz-, y, to będzie sam utwór, nie będzie to też teledysk. Jeżeli chcecie z teledyskiem, no to już w innym poradniku zaprezentuję. Dobra, nie, nie przedłużając, y, już wam pokazuję. Wchodzimy po prostu na taką kon-, na taką stronkę konwertuje kropka p l i tutaj wklejamy link. Po, stąd kopiujemy. Klikamy prawym przyciskiem myszki na link, copy. Mówię, bo pewnie też może niektórzy nie wiedzą. <laughs> Dobra, nieważne. I prawy przycisk myszki, wklej. I klikamy, wciskamy konwertuj do M P trzy. Ale ja, ja już nie będę tego robił. I, ale, uwaga, żeby przekonwertować nasz film, potrzebujemy tego pro-, tego oto programu i pobierzemy ten program, y, z tej strony, która wam teraz wyskoczy na ekranie. No, no to myślę, że już możemy kończyć ten poradnik. Także komentujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym poradniku. No to do widzenia. Żegnam.